Dzień żywych trupów z dwa tysiące ósmego to film, to film, o którym będzie mi ciężko powiedzieć coś dobrego. Na początek fabuła od A do Z. Mamy oczywiście, że tak, małe miasteczko w Colorado, gdzie jest <coughs> grypa, szaleje ludziom, krwawią nosy i zamieniają się w zombiaki. Przychodzi armia, jak najbardziej nie, wycho- nie wychodzi z tego, nie wyjeżdżasz z tego miasta. Ja chyba jeszcze je, jestem jednym właśnie z nich, bo też mam taką <clears throat> piękną chrypę. No ale oczywiście, że tak, jak najbardziej, bo wszyscy zaczynają ginąć, zombiaki zaczynają zjadać ludzi, ale to i mój brat, moja żona, moja matka, a dokładnie wiadomo jak to jest, kończy się wszystko, tutaj połowa ludzi ginie, połowa przeżywa, koniec, kropka, dziękuję bardzo. Czemu mówię o tym filmie w tak bezczelnym, chamskim skrócie? Ponieważ fabuła właśnie takowa jest. Ale zanim o fabule, to witam bardzo serdecznie, nazywam się Marcin Skruch i jeżeli lubisz takie omówienia, to pamiętaj o trylogii prawdziwego kinomana, więc po pierwsze łapa w górę, po drugie sub, po trzecie dzwonek z opcją, opcją wszystko, gdyż publikuję kilka razy w tygodniu, więc aby być na bieżąco, naduś dzwonek, a ja już przechodzę do recenzji. Oczywiście jest to nowa wersja filmu George'a Romero sprzed wielu, wielu lat. Tak naprawdę nie jest to kontynuacja, jak można byłoby pomyśleć, filmu Zacka Snydera, czyli Świt żywych trupów sprzed kilku lat. Jakoś tak się ułożyło, że to chyba jest jedyna seria, jeżeli chodzi o, o, o horrory w ogóle, że jedna seria, że oryginalna trylogia została zrobiona na nowo, bo rzeczywiście Tom Savini, Zack, Zack Snyder oraz tutaj Steve Miner zrobili na nowo wszystkie trzy części, oryginalne trzy części filmów George'a Romero i okej, jedne wyszły lepiej, drugie gorzej, ta wyszła zdecydowanie gorzej. Zacznę może od oczywistych oczywistości. Fabuła to już jest to, co znaliśmy sto tysięcy razy. Pamiętaj, pierwszy film Romero pojawił się w sześćdziesiątym ósmym roku. Ten film pojawił się czterdzieści lat później, w dwa tysiące ósmym roku. Więc co by tu nie powiedzieć, przez cztery dekady temat zombiaków był ograny na każdy możliwy sposób. I wymyśleć coś nowego, coś ciekawego, a chociażby zrobić dobry, sensowny, fajny film jest bardzo ciężko. Ten film, po pierwsze, to jest horror i jako taki nie straszy. Nie ma klimatu, nawet tutaj na, przyznam szczerze, nie ma straszaków. Nic nie wyskakuje, żeby cię przestraszyło. Nie, po prostu jak coś wyskoczy, to już czterdzieści osiem godzin wcześniej wiesz, że coś zaraz wyskoczy i będzie, będzie nudno. Więc to jest y, słabe w tym aspekcie. Zombiaki są szybkie. Okej, w porządku, do tego przyzwyczaił nas między innymi chociażby już filmy dwadzieścia osiem dni później, poprzedni film Zacka Snydera, czyli Świt żywych trupów, w porządku, jak najbardziej to kupuję. Ale że zombiaki są inteligentne, że są super silne, że chodzą po sufitach, tego nie było. W ogóle jest jedna scena w szpitalu, jeden zombiak chodzi po kasetonach. Kasetony są podwieszone i normalnie one się trzymają na nim, wiadomo, że ono sobie chodzi po zombiakach, trrr, szybciutko. Bo to jakaś masakra, jakieś totalne nieporozumienie. W ogóle fabularnie tego filmu nie kupuję w ogóle, w ogóle, jeszcze raz, a w ogóle. Tym razem dowiadujemy się, i to jest według mnie jedyny plus w tego filmu, dowiadujemy się, jak, jest pokazane bardzo zresztą ciekawie, jak ten wirus atakuje organizm. Czyli jakby Animacja jest, ale jakby kamera, że tak powiem, wchodziła w organizm i tak dalej, i tak dalej. Rzeczywiście ta no, animacja bardzo mi się podobało. Wydawało mi się, że to jest coś nowatorskiego, coś ciekawego, coś, czego jeszcze nie pokazali nam w serii e, Żywych Trupów, więc rzeczywiście to było dla mnie in plus. Ale jeżeli chodzi o, o fabułę, no to jest przewidywalne od A do Z, jest nudne i co najgorsze według mnie nie jest straszne, a horror właśnie po to jest. Jeżeli chodzi o aktorów, powraca Ving Rhames, oczywiście w innej, w innej roli, wiadomo, nie, nie ta sama, którą pełnił w żywym, w świcie żywych trupów. Tutaj jest gra Rhodesa. Troszeczkę rola inna niż, niż, że tak powiem, w oryginale, ale rzeczywiście Ving Rhames się pojawi. Może jest w tym filmie, ja wiem, ze trzy, może cztery minuty w sumie. W całości bardzo szybko odkłada łyżkę, czyli nie ma go, dziękuję bardzo, rozwalają go. Ale poza nim to aktorsko się nic nie zgadza. Kolesie, laski są beznadziejne, stereotypy, jaka sztampa jest normalnie. Jak już pojawia się czarnoskóry, no to oczywiście, że tak, o, jakie fajne giwery, ej, hello i tak dalej w ogóle, ej, taki to mi motherfucker. Po prostu jak, jak to widziałem, to mówię, o no dziękuję bardzo, to jest po prostu nudne, jest beznadziejne. Laska jest jedna, jedna blondynka, jest to dziewczyna jednego z naszych głównych bohaterów, cały czas drze ryja. Cały czas drze ryja normalnie. Idą, biegnie zombiak, atakuje ją coś, nie wygrała szóstki w Totka, Patryk Vega zrobił nowy film. Masakra, jakaś totalna masakra, ona się w ogóle do niczego nie nadaje i fakt, że przeżyła, no to chyba tylko dlatego, że że reżyser stwierdził, okej, dobra, byłaś najgłośniejsza, po prostu to może dlatego będziesz miała tę przyjemność przeżyć, ale aktorsko w tym filmie się nic nie zgadza, więc uwierz mi, fabularnie jest źle, aktorsko jest źle. O, oczywiście, warstwa wizualna, to bardzo często powtarzam, naprawdę ja to bardzo często powtarzam. Budżetu było bodajże dziewiętnaście milionów dolarów, więc całkiem sporo, jak na taki, jak na taki film, ale chyba te efekty wizualne były robione, jak już powtarzałem wiele razy, na Windowsie dziewięć pięć, w Paincie, na dyskietce, bo to po prostu wygląda koszmarnie i nie ma znaczenia, czy to jest krew, która tryska, przemiana y, człowieka w zombiaka, czy cokolwiek innego, tutaj się nic w tym filmie nie zgadza. I tak się zastanawiałem, czy oprócz tego wirusa, który tu mam pokazane, coś jest ciekawego. I tak mam zaznaczone, jest, jest jeszcze jeden ciekawy, fajny, podobający mi się aspekt. Otóż radio odgrywa dosyć ważną rolę, chodzi mi oczywiście o stację radiową, znajduje się na ulicy Wiązów. I to oraz ten wirus, który tak naprawdę no, rozprzestrzenia się, jak mówiłem wcześniej, pokazany jest. Rzeczywiście mi się to y, bardzo podobało. Mm, oczywiście schematy są, mamy jak już jest blondynka, to musi drzeć ryja, to już mówiłem wcześniej. Y, jesteśmy w jakimś bunkrze, jakimś silosie, tam naukowcy oczywiście kombinowali, to naukowcy wymyślili wirusa i on się wydostał. Brzmi znajomo? Tak to, rzeczywi- tak to rzeczywiście było. Oczywiście nie będziemy zamykać drzwi, bo po co, po jaką cholerę, rzeczywiście nie ma, nie ma potrzeby, więc y, powiem tylko w ten sposób. Ten film jest beznadziejny. Naprawdę, daruj sobie, daruj sobie, nie oglądaj go, bo to jest strata czasu, co mnie naprawdę bardzo, przyznam szczerze, tutaj sprawdzałem sobie, wkurzyło, bo reżyserował Steve Miner. Weteran, weteran horrorów, chociażby Halloween H dwadzieścia, tutaj Felicity, Alligator Lake Placid i tak dalej, i tak dalej. Jego kariera już tak naprawdę To już jest ponad dwadzieścia lat, więc można by powiedzieć, facet zna się na rzeczy. Tak jak już powtarzałem wiele, wiele razy, Alfred Hitchcock powiedział, jak masz dobry scenariusz, można kręcić dobry albo zły film. Jak masz zły scena-, zły scenariusz, dobrego filmu nie nakręcisz. A co zrobić w takim przypadku jak ten, kiedy scenariusza nie ma? Bo rzeczywiście nic tutaj się nie zgadza, jest po prostu sztampa, jest yy, kicha, jest siano, jest po prostu bzdet. No cóż, robię film, który zamiast wejść do kin wchodzi na, na D V D, na Blu-raye, nie no, chyba wtedy jeszcze Blu-ray aż tak bardzo nie były popularne, na V H S-y, umówmy się na V H S-y i nie radzi sobie rzeczywiście finansowo, bo jak już mówiłem wcześniej, film miał dziewiętnaście, nie, przepraszam, dwanaście, dwanaście milionów dolarów miał budżetu, a zarobił trzysta tysięcy. trzysta tysięcy, rozumiesz to? trzysta tysięcy dolarów, tyle zarobił. Więc delikatnie mówiąc, katastrofa finansowa, katastrofa horrorowa, katastrofa w każdym innym wymiarze. Więc jak ja już mówiłem, ten film odradzam. No chyba rzeczywiście, że masz ochotę obejrzeć, bo rzeczywiście kolekcjonujesz mocne wrażenia. <laughs> No może niekoniecznie, ale chcesz zobaczyć, no to w opisie będzie link. Sprawdź sobie, czy ten film do czegokolwiek się nadaje, czy po prostu ja gadam głupoty. Uwierz mi, że nie, ale zobaczysz rzeczywiście, jak to będzie. A jeżeli ta recenzja Ci się podoba, to udostępnij ją swoim znajomym właśnie teraz. Z mojej strony to już wszystko. Dziękuję bardzo za tydzień. Spotkamy się przy okazji omawiania filmu Dzień Żywych Trupów. Tak, oczywiście, ponieważ twórcy stwierdzili, że trzeba na nowo zrobić to, co już było zrobione dwa razy. A jak to wyszło? O tym oczywiście za tydzień. Do zobaczyska. Cześć.